Okej, wracamy do mrocznego miasteczka, które w zasadzie już zrobiliśmy. Czeka nas teraz sala bohaterów, o ile dobrze wiem. Tak mi się przynajmniej wydaje. Powinno być. Kontynuuję przygody, bo tamten odcinek już miał ponad 50 minut, więc dopiero teraz przechodzimy do sali bohaterów, więc zobaczmy, co teraz tam się kurde trafi. Sala bohaterów, salą bohaterów. Możemy kupić sobie może strzały do tego, do łuku. Nie, dobra, na razie jeszcze nie używaliśmy aż tak dużo. Czy któryś z tych gości chce ze mną porozmawiać? Weźmy do góry na razie. A w ogóle co ten artefakt tutaj on daje nam? Wyciągnij pomocną dłoń ku mrocznym demonom. A czy to też będzie jakiś fabularny przedmiot na później potrzebny? Zobaczymy, czy... Bo tu zazwyczaj można dwa razy pogadać z jednym gościem. Okej, nie można pogadać. Tutaj też nie można. O, jest, dobra. Uuu, bohater.
Dan, Dan, Dan. Powiedz mi, co... Nie wstydź się, słonko. Widziałam, jak na mnie łypiesz. Może jesteś słaby i wątły, jak wszyscy mężczyźni, ale lubię cię, Danielu.
What the fuck? Okej. Okay. Boner!
A teraz posłuchaj, słodziutki. Twój łuk i strzały nadają się do drobnych zadań, ale jeśli naprawdę chcesz mieć siłę rażenia, weź te włócznie.
Jezu, ile broni. Okej. Dostaniemy włócznie. Dobra. Jeb, kurde, i to mi się podoba. Jezu, strasznie dużo przedmiotów dostajemy. Dobra. Dobra, zmienimy to sobie na miecza. Okej, a jeszcze dodatkowo muszę broń mieć. Dodatkową broń weźmiemy tą. Dobra, wychodzimy stąd. Wielka dzida, opuścić salę bohaterów? Tak jest. Wielką dzidą, koleś. Hop, co wielką dzidą będzie walić. <laughs> Dobra. Uwaga, idzie teraz będziemy iść kawałek dalej, tam gdzieś w głąb. Uuu. Idzie teraz. Tutaj do zaczarowanego, kurde, labiryntu. Teren szpitala dla obłąkanych. O nie, trafiamy do psychiatryka. Kurde, zawsze chciałem tam pójść. Śmiesz rzucać wyzwanie Jackowi Greenowi? Jesteś dość gruboskórny jak na kogoś, kto nie ma skóry. O nie, to będą obłąkani chodzić po kurde labiryncie takim żywopłotowym.
Uuu, shit. Okej. Jak ktoś na YouTube widzi tą wiadomość, to niech napisze, widzę w komentarzu. Co za Moniczka.
To ogród Zaroka. Nic nie jest tutaj tym, czym się wydaje. Żeby wydostać się z tego labiryntu, musisz znaleźć Jacka Greena.
Jacka Greena. Dobra. Okej, potrzebujesz runy chaosu, żeby otworzyć to przejście tu. O, tych nie mogę chyba bić, tak? Znowu? Czy mogę? <gasps> O nie! Czy ja mogę ich zabijać? Dobra, chyba mogę ich zabijać, tak? Dobra. Blokujesz wpis w księdze Gallowmere. Okej, idziemy lewo, prawo, dobra, prawo. <laughs> Albo prosto i w lewo chyba tam, tak? Tutaj? Nie. Okej, zostaje nam w prawo. No, łokalny, czyli zdecydowanie nie... Oj, geodeci, ja pierdzielę. <laughs> Ja pierdzielę. <laughs> Jaki suchar, kurwa, nie trzymam. Witam.
Witam, panie Fortescue. Nazywam się Jack Green. Jestem mistrzem zagadek, a ten labirynt to moje królestwo. Możesz stąd odejść, ale dopiero gdy odpowiesz na 4 zagadki.
Ej, czy mi się wydaje, czy ta animacja jest jakaś taka...
To diabelnie trudne i zagmatwane łamigłówki, których jeszcze nikt nie rozwiązał. Ha, ha, ha. Zmierz się z pierwszą z nich.
Okej.
W nocy przychodzą nieproszone, za dnia ich nie ma, choć nikt ich nie ukradł.
Rozmawiaj z Jackiem.
W nocy przychodzą nieproszone, za dnia ich nie ma, choć nikt ich nie ukradł.
Okej. Okej. Dobra, nie rozumiem, na czym polega ta zagadka. Znaleziono... A, tu gwiazdy jakieś trzeba było poniszczyć. Dobra. Gwiazdy, boom. Ej, w sumie? Rzeczywiście, gwiazdy. <gasps> O, damn, nice, dobra. Rzeczywiście, gwiazdy muszę znaleźć, 4 chyba. Łamać. O nie. O Jezu, przyzwałem ich milion teraz.
Dobra, okej. Well shit, okej. Znaczy, jedną widać, no tak. Dobra, ale co, to muszę cztery takie znaleźć, czy... Dobra, pociachane. Znaleziono dwie, pozostało trzy. Okej, dobra. Użyłem jednej buteleczki. Gdzieś chyba można dalej iść, tak? Tu, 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 tu. Teraz tu. Okej. Znaleziono trzy, pozostały dwie. Tu jeszcze coś rozwaliliśmy. Czy mi się wydaje, czy ten tutaj można rozwalić? Nie, nie można. A, tu jest jeszcze gwiazdka. Dobra. Jeszcze jedna nam gdzieś pozostała gwiazdeczka. Na lewo od dzwona była jedna, tak właśnie teraz zauważyłem też. I gdzieś jeszcze musi być. Może gdzieś tutaj będzie, tu o. O, jest. I tak mi pasowało właśnie.
Dobra robota, panie rycerzu, ale moja zagadka o gwiazdach była prosta.
Chwila, przepraszam.
Wracaj tutaj, moja kolejna zagadka będzie o wiele trudniejsza.
No dobra. Odmawiamy.
Żyję dla śmiechu, żyję dla tłumu, bez tego jestem nikim.
Żyję dla śmiechu, żyję dla tłumu, bez tego jestem nikim. Koń! To nie koń. A, well shit, dobra, tutaj chyba będzie kolejna brama otwarta, nie. Żyję dla śmiechu, żyję dla tłumu. Bez tego jestem nikim. Co to ma być? Błazen. Może rzeczywiście błazen. Dobra. Dobra, skasowany. Dobra, uwaga. Raz, dwa. Oh my god!
Uwaga. Uwaga. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Kurwa, no co? Kurwa, no tak byłem blisko. A, te po lewej obracałem się tylko one, więc je zostaw na koniec. Czekaj, co? Te dwie po lewej obracałem się tylko... Te dwie po lewej? A, okej, dobra, rozumiem. Dobra. Chłop co zagadki robi, ej, no czekaj, no to jest jakiś żart. A, bo ja tutaj przez przypadek uderzam. Dobra, czekaj, no kurde, no bo to jest takie, które głupie. Czekaj, czy mi się wydaje, czy jak tą ruszam, to ta się rusza, czekaj.
Szybko, panie rycerzu, bo chcę zobaczyć na twej twarzy rozpacz, gdy usłyszysz moją następną tajemniczą zagadkę.
Okej, okazało się, że trzeba pierdolnąć młotem po prostu. Wszystkie naraz wtedy się robią, dobra. Dobra, Boże, jakie głupie. To powiem szczerze, to było takie trochę nieoczywiste. Dobra. Wracałem po następną zagadkę. Come on. Ale to było, kurde, Boże, masakra.
Twarz jak drzewo, skóra jak morze. Jestem wielką bestią, ale boję się gryzoni.
Twarz jak drzewo. Co jest, słoń? Słoń. Kłoty! Dobra, co to jest? Jakieś groby tu wykopane. Okej, well. Słoń! Dobra, no. Dobra, nie, nie. I do kielicha trochę brakuje. Okej, no słoń. Chodzi o słonia. Twarz jak drzewo to koń? Może koń, rzeczywiście. Ha. No nie bez podstawy ten. A, muszę poprowadzić mysz do słonia. A. Ale gdzie jest ta mysz? Okej, ale jak?
Czy ja muszę się wcielić w mysz, czy co? No dobra. Rozumiem, ale gdzie będzie ta mysz? Czy ja muszę koty rozjebać tutaj po prostu? Okej, myślałem, że... No mam nadzieję, że będę musiał te koty rozwalić tutaj. Okej, ale... Jest kolejna z tych zagadek, kurde. Dlaczego skojarzyć się koń z drzewem? No właśnie, koń z drzewem, jak ci się mógł skojarzyć? Okej. Był na mapie, no jest, rzeczywiście. Ale dobra, ale teraz problem jest taki, gdzie jest ten szczur? Czy ta mysz? Znaczy my chcemy jakoś podejść tędy tu. Czekajcie, tu coś może się nowego otworzyło. O, tu jest otwarta nowa rzecz. O, dostał. Uwaga. Dostał! O kurde, ty, what the fuck. Dobra, bierzemy miecza i jedziemy. Kurde, jak mnie powaliło masakrycznie. O, jest dobra runa. Tu nie możemy przejść. To jest takie bardzo nieoczywiste w sumie. Jezu, tam coś strzelało do mnie. Ten posążek taki. Rozumiem. Powiem szczerze, te zagadki naprawdę takie niby proste, a takie w miarę trudne nawet niektóre z nich. A tutaj dajemy mu w łapę. Teraz tutaj powinien wyjść szczur. Okej, go, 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 go. Gdzie jest moja mysz? Gdzie jest mój szczur? Okej.
Okej. Go, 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 go. Uwaga. Tutaj. Jest!
Przejrzałeś mój blef. Udawałem, że to trudna zagadka, ale oczywiście chodziło o słonia. Ale tym razem prawie mi ciebie żal. Odpowiedzi na kolejną pasjonującą zagadkę nie znalazły najtęższe umysły całego pokolenia. Chodź do mnie.
Dobra. Kurde, ile tego tu jest? Mogę teraz kielicha zebrać. Znaczy ja chcę iść do niego. Dalej. Dobra, uwaga. Dobra, podejdziemy do niego i po kielich przy okazji. Dobra, wyczerpmy całe tutaj złoże. A wypełniamy te, zobaczcie, manaszki nasze. Dobra, uwaga, zrobione. Dobra, zbieramy kielicha. Sala bohaterów na nas czeka. Musimy rozwiązać do końca te zagadeczki tutaj. Siema, cześć patrolcik, ją. Dobra. Dawaj, dawaj, Jamek.
Toleruję księżyc i gwiazdy. Nie znoszę słońca. Możesz przegnać mnie światłem pochodni.
Cień! Tak? Wydaje mi się, że chodzi o cień. Pierwsze, co mi się skojarzyło. Dobra, tu coś będzie, tu. O. Czekajcie, nie? Tutaj nie? Coś tu było? Nie. No nie, nie było. Okej, co to będzie? Dobra. Cień nie znosi, kurde, tego.
Dobra, uwaga i cyk.
A niech cię. Całe wieki wymyślałem tę o ciemności.
To ciemność albo cień.
No trudno, to skandal, ale twój przegniły mózg dorównał mojemu wielkiemu intelektowi.
Skandal.
Wracaj niezwłocznie po odbiór nagrody.
No dobra, udało nam się. O kurwa. Odbieramy nagrodę teraz. Ciekawe, co dostaniemy. Teraz to było 200 IQ. Kurde, jednak jestem mądry. To mi się podoba. Uwaga.
Masz się za przebiegłego, co? A więc proszę, Ser Mondralo, możesz przejść przez mój labirynt. Sam znajdź z niego wyjście.
Okej. Sam znajdź z niego wyjście, dobra. Czy tędy mogę wyjść? Tutaj, o. A, tutaj nie można. Czyli wydaje mi się, że to tędy tak czy siak trzeba iść. Ostatnio szedłem tu i tu było jedno przejście, do którego nie poszedłem. O, to tutaj, o, tu. Okej. A może tylko po skosach chodzić. Dobra. Okej, zrobione. Easy. Okej, co teraz? A, tu było zejście na dół. Yeah! Już? To sala bohaterów? Nice, udało się, kurde, wyszliśmy z tego. Ej, bo rzeczywiście one się poruszały jak tego. Jak w szachach.
W te i z powrotem, niczym zaczarowane jojo. Może mistrz utrudni poszukiwania tych kieliszków do jajek.
Okej.
Okej, z kimś możemy znowu na pewno porozmawiać. Łamać. Pieprzone kielichy. Dobra, przejdźmy od tej strony najpierw. Tarcza!
Herr Fortescue, wracasz z pola walki, a? Sehr gut!
Ja!
Ludzie mówią do mnie, Stungar, co myślisz o tym mieczu albo tym toporze? A ja im odpowiadam, nein! Nowoczesna wojna to kwestia nauki! Nauki o tarczach!
Nein! Ich bin treffen!
Może weź moją tarczę, a? Jest magiczna, Herr Fortescue.
<laughs> Herr Fortescue.
Niektórzy mówią, że lepiej mieć magiczny miecz niż magiczną tarczę, ale to bzdura!
Jaki Niemiec!
Jeśli będziesz używać tej tarczy jak należy, nikt cię nie pokona!
Kurde. Jawohl, Herr Oberleutnant. Nice! Jaka mocna. Okej. Jawohl, Herr Oberleutnant. No nieźle. Łazimy stąd. Dobra, hoppa, hoppa. Jeszcze jeden poziom chyba powinniśmy mu zrobić, tak mi się wydaje. Zobaczymy, czy będzie szybki. O. Pa, łazimy. Tak. Taki przytułek. Widzę, że tutaj coś jest, zobaczcie, takie po lewej stronie, ale tam nie mogę iść nigdzie. Dobra, wiecie co, w sumie ja to już chyba skończę jednak ten odcinek, to będzie krótszy odcinek, ale mam nadzieję, że wam się podobał. Zobaczymy się w kolejnym odcinku Medievila. Dziękuję wam bardzo serdecznie, pa pa. No i cześć.